Lecimy z odcinkiem. Siemanko YouTube. I gotowy. Zaczynamy. No.
Zaraz będzie, a chcesz może ta zupa?
Dzięki za followka. Na pewno.
Na pewno.
Na pewno to się uda przejść to.
Czekaj.
Dobra, to ja standardowo pałę, pała, latarka.
Świeżkę wezmę. Radyjko weź. Nie bierz pały. Wyrzuć pałę, weź radyjko.
To zaś pała na stół.
Pięknie.
Zaraz i tak po tą pałę się wrócę.
Śnieg pada. Śnieg pada. Nie wiem, gdzie są korki ogólnie. Nie sprawdziłem.
<laughs> Zostaw pałę. No zostawiłem pałę na stole.
Ej, patrz, nie ma tu twojej skrytki ulubionej. Co jest? Masz pimpadło włączone, czy nie?
Tak, mam, chodzę i szukam coś. Może coś znajdziemy. Na pewno piwnica.
Jak delikatnie otworzył te drzwi, aby coś tam miało do niego wyskoczyć.
Delikatnie. <laughs>
Nie no, tu jest ciepło akurat.
Na pewno piwnica.
Tu jest safe. Ej, bo ja mam w chuj głośno tą grę teraz.
A może i nie? To se przycisz. Ja ciebie troszkę mam za głośno.
Jak szczelisz drzwiami, to ja to aż czuję, chłopie, na rękach.
<laughs> No to nieźle.
Jak ty. Ej, nie no, tu jest ciepło. Tu jest po 20 stopni.
No tu nie, dobra. Czyli jednak nie piwnica.
Piwnica to nie jest.
Może tu.
Nic.
No. O, 4 stopnie, chodź. Na sam początek domu.
Idę.
1 stopień. Przede mną stoi. Dawaj, radyjko.
Nic.
Słychać mnie? Słychać mnie?
Słychać? Muszę sobie to wyciszyć ciebie.
How old are you?
Przegłosu nie miał.
Are you close? Iksik, czyli nie odpowie nam teraz. Ale jest zimno. Czyli siedzi tu skurwiel. No tutaj też siedzi.
To co zaznaczyć? Temperatury niskie?
Nie, na razie nic nie zaznaczaj, bo na razie nic nie mamy. Trzeba iść po sprzęt.
Trzeba iść po pałę.
A no możesz tam dać pałę, ale jeszcze jej nie odpalaj.
Widzę wasz strach.
Nie, ja się niczego nie boję.
No to on tylko tak mówi. Wziąć coś jeszcze? Kamerę wziąć jeszcze jedną?
Minusowe! Mroźne.
O, no to trzeba zaznaczyć. Mroźne.
Gdzie ten spirit box pierdolony? How old are you? Are you friendly? Are you bitch? <laughs> Zgaś światło w kuchni.
Idę. Tu.
Mhm. Nie ma orbów.
Ale zimno tu jest. Szpara poszła. Jaki odważny, nie widzisz, jak się trzęsie. O, piątka była przed chwilą.
Ale serio, czy chuja lecisz?
O, no patrz na streama.
O kurwa, faktycznie. EMF 5.
I aż bucha ze mnie. To coś trzeba zaznaczyć?
EMF 5 i mroźne zaznacz, bo mroźne też były.
No, no to już mamy dość. Zeszycik?
Wymacał coś? Zeszycik dałem. Give me a sign.
<laughs> No właśnie, już dwa razy majty zmienił.
Ej, uchylił jakieś drzwi, ale które?
Dobra, odpalam pałę.
Ciepnął czymś, debil.
E, e, e! Otworzył tu te drzwi. Nie ma nic. Łapek. Łapek nie zostawił.
Nie ma łapek.
Boi się mi się łapki zostawić jeszcze.
Tak.
How old are you? Jak ten skurwiel się nazywa? Thomas Todd. Thomas Todd. How old are you? Dobra, on nie chce gadać. Jakbyś cały czas gadał jego imię i nazwisko, to w końcu ci wpierdoli.
Xtwrek. 1 zł 50 groszy.
Dzięki XTVrek. Na bułkę będzie.
Nie wiem, co tam jeszcze dać. Mamy na razie dwa dowody. Odcisków nie będzie.
No nie. Jakby to wywalić w sumie. Nie, jakieś zdjęcie albo coś. Ten pipczek to mi też już niepotrzebny. Nie.
Co to?
No ja zobacz. <laughs> Na bilecie.
Kurwa, mi tak po uszach przeszło, że chyba myślę, że się zesram. Ja tą grałem na 90%.
Czyli trzeci raz by były majty zmienione.
Are you friendly? Are you angry? Can you kill Sebol? Yes!
No widzę bledka właśnie, że rozkręciłaś.
E!
Co?
E! Ej, kubki się bulą. Ej, słyszałem, jak chodzi.
No jest ślad na soli.
No, i słyszałem, jak chodzi, skurwiel kubek mi z kawą obulił. E! Coś mnie pchało, kurwa, jakieś schizy mam już.
Xtwrek. 1 złoty.
Give me a sign.
Dzięki ponownie.
Give us a sign. Weź mu ja weszłem z domu, powiedz mu give us a sign.
Chyba nic. Kaj masz te radyjko tu. Przy którym podfasie tam, nie? Give us a sign.
No co on taki spokojny?
Coś tu to nie działa.
Baterię trzeba zmienić.
Jeszcze jeden dowód jakiś potrzebujemy. A orby są?
No. Nie może być orbów.
Nie? No jak nie?
Nie może być, bo żadnego ducha wtedy nie będzie.
Aha, no. Czyli orby skreślamy.
Nie wiem, co może być.
Xwrek. 1 złoty.
Przechodzić też nie przechodzi, bo ja miał przechodzić przez projekt, to już przeleciał 10 razy.
Dzięki. No coś lipa jest.
Powiedz tam jego imię parę razy. Thomas Todd.
Powiedz. Ej, chodził tu.
Powiedz mu.
Słyszałem go.
Ta?
No, słyszałem, że szedł obok mnie.
Zaraz ci wjebie.
Ale chyba nic nie było tu widać. Ale zimno tu się robi.
Idę. Mamy questa na kadzidło, więc kadzidłem tu przelecę.
O. Dajesz. Ale chłop kadzidłem leci.
Ale chłop chmurę zrobił. A tam kadabra. Chcesz peta? Odpalę ci.
BLETKAA 2002. 1 złoty.
Dzięki, Wletka. No możecie tu pisać, ale to po 50, nie?
No jest minus 11.
Nie po złotówce.
How old are you?
Nie wojaso.
Dokładnie. How old are you? Fucking bitch. Co za debil!
<clears throat> Jak złotówkę dajecie, to ja nic z tego nie mam praktycznie. Chyba nic, zero chyba. Ale nie jestem pewny.
Nie wiem, wezmę zaraz kubek mu łeb rozjebie.
Wezmę, zajebie ten kubek, wynosimy tu. <laughs> Przynajmniej będzie coś.
NAPEWNO 638 19.
Ej, wiem, chodź, bo szukamy zaklęty przedmiot.
3 złote.
Bo jeszcze nie znaleźliśmy.
Dzięki na pewno.
Może lustro?
Dobra, kubek zajebany.
Szukaj zaklęty przedmiot. Jesteś w tym domu? Szukaj, majster.
No jest, ten kubek zajebałem. Jeszcze coś... Ty, coś się dzieje.
Uciekaj! Hancik. Ej, chyba już wiem, co to jest za duch. Chociaż takie czerwone to nie, nie wiem.
No, pierwszy raz coś takiego widziałem. Dalej jest hunt?
Nie. W sumie nie wiem, czy to był hunt, czy to był, czy on się po prostu objawił chuj.
Xtwrek. 1 złoty.
<laughs> Coś taka nie jestem bogata.
Czy tak bym mu zaraz kopa wyjebał, by was zabił.
Ja też za bogaty nie jestem, no.
Mam misia, z misiem się nie bawię.
Czemu światła nie idzie zgasić? Ej, co jest?
Co?
O co tu chodzi? Światło chciałem tylko zgasić.
Nie żyjesz, kurwa!
No nie żyję, no zobacz se. O co tu chodzi? Chciałem światło tylko zgasić, ej.
Ja nie wyjdę stąd. Okej, ja nie wychodzę stąd.
Gdzieś ty jest?
<laughs> Nie powiem, a upowiesz. Na samo lewo i po prawo. Znaczy na nas pokój na samym końcu po prawej.
Xtwrek. 1 złoty.
Z misiem siedzę.
Co? Ach, to po prawej, dobra. <laughs> Chłop jak skampiony i misia w ręce ma.
Boi się misio.
No nie.
<laughs>
Dobra, co to jest za duch?
Nie wiem, ja nie wychodzę, kurwa.
<laughs> Wyłaź.
Dobra, najwyżej mnie misio uratuje, nie?
Jasne.
Boi się misio.
Piergo, bierzemy go na bazę.
Bierę misia na bazę.
BLETKAA 2002.
<laughs> No, za dużo.
3 złote.
O, ale mnie chopie przeleciało.
Ale dzięki za donaty wszystkie. Nieważne ile.
Nie wiem, nie wiem, co to jest za duch, nie powiem ci. Ja stawiam misia obok komputera.
Stawiaj misio.
Ej, wiesz, jakby miałem takiego samego misia? Nie wiem, no.
Miś przeklina się.
No, trzy opcje są.
4. A nie, bo projektora nie było.
No.
Dobra, Jinn, Shade the Twins. Zobaczę Jinna. Jinn, Jinn.
Spirit Box też nie było. No to i tak to zostaje to samo. Pismo ducha.
Shade, zobaczę Shade, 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 Shade.
Odciski. No, mamy ten, albo DDoSa, albo odciski palców, albo pismo.
To będzie Shade.
Gdzie?
Dobra, to będzie Shade.
Shade? No i dobra, zobaczymy. Zdjęcie mi zrobił?
Misio do ręki. A, nie zrobił.
No.
6 psychiki ma.
Odszkodowanie. To tapsa i leci.
Ja tam nie wejdę teraz.
No, bier aparat i rób.
A ty nie miałeś żadnych rzeczy.
Miałem.
Co miałeś?
Wszystko kupiłem na fulla.
100 psychiki, lecimy.
Leć. Pamiętam, przeklina się, no widzicie.
Przecież ty leżysz, kurwa, o maskę, o tego, o lampę z tyłu masz, kurwa, prawie głowę w wydechu.
Dobra, jedziemy stąd. Ej, no jeszcze mnie zostawił, no.
Ale misia mam w ręce.
Nie zostawił, misia wziął. I?
Mamy to.
Mamy to. Wygranka.
O, ubezpieczenia ci nie dało, czy tak, widzisz?
No, nie dało mi. No trudno. Tyle.